Jeżeli chcesz edytować posiłek w jadłospisie, to oczywiście masz taką możliwość i możesz zrobić to w bardzo łatwy sposób. Jeżeli chcesz, to klikasz na ten produkt, na ten posiłek, który chcesz edytować. Otwiera Ci się przepis oraz produkty na ten posiłek i możesz tak naprawdę tutaj w bardzo elastyczny sposób edytować go, nawet jeżeli jest to właśnie posiłek systemowy. Możesz sobie albo zmieniać kolejność, zmieniać ilość miar domowych, rodzaj miar domowych. Możesz w międzyczasie podejrzy-, podejrzeć sobie, jakie są wartości odżywcze, aminokwasy, witaminy w tym jednym produkcie. Możesz oznaczyć jako ulubione. Możesz taki jakiś produkt w danym posiłku usunąć. Możesz także jakiś produkt dodać. Możesz dodać komentarz do posiłku. Możesz zapisać posiłek jako nowy i wtedy zapiszesz go w swojej własnej bazie swoich własnych posiłków i to na pewno Ci się przyda, y, podczas układania kolejnych jadłospisów, więc możesz też zmienić nazwę tego posiłku, aby pamiętać, że na przykład, y, jest to inny posiłek niż ten systemowy. Możesz oznaczyć albo własne tagi, albo te istniejące. Możesz też zmienić ilość porcji, jeżeli masz taką ochotę. Dodać do ulubionych. Pełna dowolność. I zapisujesz.